Więc tak, proszę Państwa, dziękuję za lajki, dziękuję za suby, dziękuję za komentarze, dziękuję za wirtualną kawę. Od serca. Dziki Chili wchodzi do gry. Dziki Chili bawi się dalej. Bagietka dla Was ode mnie. Inny styl, inna klasyka, inna kompozycja, coś innego. Sprawdźmy coś innego. Takich bagietek nie ma. Są drogie, słabe, no ale może tak musi być. Jesteśmy tylko kosztem, wyliczają ile plasterków, ile to się przekłada na jakąś wodę, na pracownika, na wszystkie opłaty. Jesteśmy tylko kosztem.
Tym razem będzie na wynos. Była bułka paryska, nie było moich wielkich bagietek, ale paryska z Lidla też jest ok. Normalnie kupuję u Berezowskich taką bułę wrocławską, ona jest większa. Paryska jest akurat rozmiarowo, jest trochę szersza. No i wnętrze też ma ciekawe, fajnie smakuje. Nie mogę powiedzieć nic tak naprawdę złego. Pakuję w tą torebkę od Lidla, tak jak mówię, na wynos dla Alicji. Tak się prezentujemy w przekroju. Jest to inna kompozycja. Co potrzebujemy? Najlepszej jakości szynka, cheddar też najlepszej jakości. Później mamy taką wiśnię z kwiatem z czarnego bzu, najlepsze jabłko twarde, słodkie Ligol. Musztarda chrzanowa z miodem też jest tutaj od Furtaka na Manhattanie. No i wielkopolski majonez oraz sałata masłowa czy maślana.
Szybka bagietka dla człowieka sukcesu, dla człowieka innej prawdy, dla czegoś lepszego i lepszego świata. Przede wszystkim moi fani, ludzie sukcesu, mam taką nadzieję, chociaż jest to grono specyficzne. Nie porywam tłumów. Nie wiem, jaki jest content, żeby porwać tłum. Może pójdę przetestuję jakiegoś kebaba. Sam już nie wiem. Wciąż czekam na okno finansowe, które jest dostępne chyba jedynie już tylko na TikToku. Obawiam się, że pójdę w tamtym kierunku. Proszę Państwa,
Proszę Państwa, ten cheddar był trochę inny. Kruszył się. Kiedyś miałem taki bardziej pomarańczowy, on był taki gumowaty, no po prostu był inny. Jeśli chodzi o jabłka, mamy najlepsze na świecie. Tak samo ziemniaki, ale czy znamy różne rodzaje? Ja do końca nie znam, nie wiem, jak to jest możliwe, a powinienem znać. Patrzcie, jak Dziki Chili nóż pracuje na tym jabłuszku. Ono jest twarde, słodziutkie, czerwoniutkie, akurat będzie pasować do naszej bagiety jak ulał. Tutaj bagieta dziki fajnie przez nią przechodzi. Leci ostro, tak jak ja, nie bierze jeńców. Muszę go częściej używać, a nawet powiem więcej, muszę używać innych noży, które mam takie malutkie do trybowania, przecinania, bawienia się. Także tutaj naprawdę nie mam żartów. Masło na dwie części, smarujemy dosyć na bogato. Majo na jedną część, czyli na ten spód. Później na masło majo wchodzi musztarda miodowo-chrzanowa również, a na górę maślaną już nasza konfitura z wiśni. Chciałem nożem, ale wyjdzie chyba lepiej łyżeczką. Smarujemy obficie. Mam nadzieję, że tam naprawdę nie ma pestek, bo to się może bardzo, ale to bardzo źle skończyć.
masło, majo, musztarda chrzanowa z miodem. Tutaj mamy masło i ta nieziemska. Patrzcie na to.
Wiśnia z kwiatem czarnego bzu. Inspiracja recepturą z Lubawy. Lubawa, pozdrawiamy Lubawę. Au! Co na pierwszy ogień tutaj szło? Chyba szyna.
No dokładnie, na pierwszy ogień idzie szyna i nie układamy na płasko, tylko robimy takie kwiatuszki, takie bukieciki, takie różyczki. No to odróżnia dobrego restauratora od zwykłego człowieka, choć tak naprawdę to nie ma większego znaczenia. Chodzi o smak, jakieś tam akcje wizualne. Patrzcie, jak to wszystko wygląda, szyneczka w kwiatuszkach. E, tutaj mamy tą wiśnię.
Cheddarek, ale on jest jakiś inny, on jest taki kruchy, czy nie wiem, jakiś może lepszy albo coś. Cheddarek, jabłko, sałata i będę zamykał, dobra?
Cheddar wchodzi. Jest inny, jest lepszy, jest kruchy, jest długo dojrzewający. Może to jest ten taki aksamitny i bardziej arystokratyczny. Nie wiem sam już, co mam powiedzieć. Teraz te cienkie, wspaniałe plasterki naszego jabłka soczystego, słodziutkiego, najlepszego. No i na koniec delikatna sałata, która zamyka.
Jest na grubo, proszę Państwa. Będę zamykał. Będę zamykał za chwilę. Jeśli chodzi o bagietki, też jestem królem bagietek. Oczywiście jestem skromną osobą i nie bierzcie wszystkiego na poważnie, że jestem królem, że jestem bossem, że jestem biki. Bomba! To są moje alternatywne jakieś takie ego postacie, które sobie stworzyłem. Ale tak miałem zrobić. Ta bagietka jest boska, ta bagietka jest piękna, ta bagietka jest cudowna. Zapakujemy i będzie najprawdopodobniej dla Alicji. Wiem, że jesteście na skali wegetacyjnej często niżej. Ja też. Może jestem wyżej. Ale jak dacie troszeczkę zasilania, to się wybije jak sprężyna, bo oni tutaj potrzebują ludzi z dołu.